W tym filmie otworzyłem Lucky Blocka, który kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Co mi wypadło? Przekonasz się, oglądając ten odcinek do końca, ale powiem tak, widzowie, tak dobrze to chyba nigdy nie było, więc zostaw tego lajka, dwieście łapek w górę i już jutro wlatuje kolejny odcinek na mój kanał o piętnastej zero zero, bo robimy daily. Nie przedłużając, miłego oglądania. Jesteście niesamowici, widzowie, nie dość, że wbijacie ogromne ilości łapek w górę, subskrypcji. Ja w ogóle chciałem wbić dwa tysiące subów do końca y, marca, a mamy już dwa tysiące sto, jest dalej luty, więc no po prostu jesteście największe ziomy, za co wam bardzo, ależ to bardzo dziękuję. I widzowie, w dzisiejszym odcinku, e, w sensie we wcześniejszym z jednych odcinków powiedziałem, że na czterysta łapek w górę otwieram Lucky Blocka. Lucky Block kosztuje dość dużo, chyba, tak mi się wydaje. No i najlepsze jest to, że wy wbiliście chyba siedemset łapek w górę. To jest chore, nie? Miało być czterysta i ja oczywiście słowa dotrzymuję, więc w dzisiejszym odcinku będziemy sobie to, no otw-, otworzymy sobie, no nie, nie, nie będzie to jakiegoś nie wiadomo jakiego unboxingu, bo otwieramy tylko jedną sztukę, no ale nie wiem nawet, ile to kosztuje, muszę to aż sprawdzić, widzowie, bo może być grubo. Patrząc na to, co tutaj może wypaść, no to ogólnie wygląda fajnie. Jedyne, czego bym nie chciał, to nie chcę, kurczę, kilofa, nie chcę elit. Reszta, no będzie okej, nie? No ale najbardziej oczywiście mieczyk, no i ten odłamek meteorytu. Dlaczego odłamek? No bo on, widzowie, jest jakiś kurde giga drogi. On chyba kosztuje siedem, sześćdziesiąt miliardów. Zobaczcie to. Jeden odłamek kosztuje, no, sześćdziesiąt osiem miliardów, więc jakbyśmy takie kurde kaskę mieli, to o Jezu, o Jezu, jakie to byłoby piękne. Więc widzowie, zobaczcie, ile to w ogóle kosztuje na stronie. No i zaczynamy ten boski opening. Nie wiem, nie wiem serio, ile musielibyście zostawić łapek w górę pod tym filmem, żeby otworzyć kolejny ten Lucky Block, nie? To jest po prostu za dużo, za dużo, widzowie. Ja zbankrutuję. Widzowie, jeden Lucky Block Jeden Lucky Block kosztuje dwadzieścia pięć złotych, więc kurde, no dużo, dużo, ale mam nadzieję, że będzie dobrze. Mam nadzieję, że naprawdę wzbogacimy się i mam nadzieję, że kurczę będzie kozak, nie? Więc nie ma co przedłużać chyba. Mamy, widzowie, tego Lucky Blocka w ekwipunku. Postaw na ziemi, a wypadnie wartościowy item. I pytanie, czy ja to muszę postawić yy, tutaj jakoś, czy to na normalnej mapie? A, otworzyłem i wypadła mi elytra. Elytra trzydzieści osiem, widzowie. Ja pierdzielę. A wszyscy napisali F na czacie, nie? Bo wydaje mi się, że to był najgorszy możliwy drop ze wszystkiego i jest mi giga smutno, naprawdę jest mi giga smutno w tym momencie. No nie, no będę ją znosił, chociaż wiadomo, elytra totalnie nic nie daje. No taki wstyd, widzowie. Wszyscy na czacie piszą F, L i wszystko co najgorsze, naprawdę, nie? Więc mam nadzieję, że chociaż będzie łapka w górę zostawiana pod tym filmem. No i kurde, no nie wiem, nie mogę sobie tego wybaczyć tak szczerze, że aż tak słabo nam to poszło, nie? Nie dało się gorzej, totalnie, nie dało się gorzej, naprawdę, jestem tak zawiedziony tym, no ja nie wiem, ja to będę przeżywał teraz, widzowie, przez pięćdziesiąt siedem dni, naprawdę, no bo wstyd, może przynajmniej darmowe klucze to jak, jakkolwiek oddadzą, nie, to jest Mindbox, nie, więc z Mindboxa dostajemy pewnie dwanaście refili. Dobra, dzisiaj, dzisiaj jest pechowy dzień, nie ma co grać w Totolotka, naprawdę jest y, słabo. Nawet nie mam żadnych y, stręczy, żeby pójść się klepać, a na pewno chcę się poklepać, bo jest w porządku godzinka właśnie na klepę. Czy tu są jakieś stręże? No jakieś tam stręże pojedyncze mamy, więc ja to sobie biorę wszystko. Mimo wszystko tego dużo Nie ma. Mam jeszcze jakiś tutaj z strężami? Nie, niestety nie mam, nie mam, nie mam. Będę musiał potężnie sobie dokupić to i owo. Kurde, no zastanawiam się, widzowie, czy ja chcę inwestować w kolejnego Lucky Blocka. Kurde, no. Chyba jednak nie. I temu zbyt dużo nie mamy, bo w sensie no mam tam troszeczkę tych stręży, troszeczkę totemów, no jest dość biednie, patrząc na ogólne to, ile tego ekwipunku powinienem mieć, ale mam nadzieję, że kogoś i tak tutaj y, zabijemy, może jakimś cudem, byłoby na pewno dość przyjemnie. Może byłoby ciekawe tutaj tak się kampić w tym miejscu jakoś i nagle, wiesz, tam kogoś strapować. Nie wiem, czy to byłaby, czy to byłby dobry pomysł w ogóle na zrobienie czegoś takiego i czy to by przeszło. W sumie dość y, ciekawe, może, jakbyśmy jakoś tak zabudowali to, wiecie, w ten sposób i czekali na jakiegoś ziomeczka, który by tutaj wszedł. Wydaje mi się, że raczej by się to nie udało, ale jakby się udało, no to byłoby naprawdę dość fajne. Chyba że zrobimy coś w tym stylu i widzowie, robimy po prostu trapa yy, typu głupek. Ja tutaj będę czekał i czekał i czekamy, aż ktoś tutaj się znajdzie. Byłoby naprawdę fajnie, jakby ktoś tutaj wszedł, ale nie wiem, czy jest szansa na coś takiego w ogóle. Ale dobra, spróbuję, bo to może być naprawdę ciekawe. Poczekam sobie pięć minut, tak przez pięć minut nikt tutaj nie przyjdzie, no to serio. Yy, będę musiał po prostu zrobić coś takiego w ciągu dnia, no bo aktualnie jak to nagrywam, jest godzina dwunasta czterdzieści, więc ludzie są już w szkole, ferie się skończyły, więc jakby dużo graczy yy, nie ma aktualnie online, ale no jednak na kwart, no ktoś powinien przyjść, nie? Tak mi się przynajmniej yy, wydaje. Dobra, czekam, nieważne. Okej, tu był gościu, który mnie bije przez ściany, więc widzowie, Lizu bro od razu, yy, nie wiem, ale mi się udało uciec. Ten typ bił mnie przez ścianę, więc ja mu po prostu załatwię w tym momencie bana, bo to jest yy, chore, bo trap był idealny, mnie tu nie było widać, a typ po prostu perfidnie na cheatach mnie uderzył przez ścianę. Jeszcze na samym początku to się nie nagrało, więc nie wiem, czy go zgłosić. W sensie, no, teoretycznie będziecie mnie wyzywać, że jestem sześćdziesiąt czy coś tego typu, ale z drugiej strony, tak naprawdę, jak się zgłasza cheatera, no to to jest na plus dla całego yy, serwera, no bo po prostu nie gra się z cheaterami. Jak kto by chciał grać z cheaterami? No chyba nikt, nie? No bo cheaterzy tylko przeszkadzają. Na przykład ten typ ma autototem, jak widzicie. On ma autototem perfidny i to właśnie jest ten typ, który mnie bił przez ściany, więc ja szczerze idę go zgłosić, idę go zgłosić. Jaki on miał tam jeszcze nick dokładny? Jakiś Lizu Bro, coś w tym stylu, więc no kurde bardzo, ależ to bardzo niefajnie. Ej, też jest pytanie w sumie, ile on tych totemów to ma, nie? No bo raczej ich dużo nie będzie miał. Tak mi się przynajmniej wydaje. Więc wypiję sobie jeszcze jednego stręża i tam wskoczę, może jakimś cudem, byłoby dość przyjemnie na pewno. Tutaj on jest. Zobaczcie, zobaczcie, on na tym autototemie cały czas lata. Padają mu te totemy i chłop nie ginie, nie? Po prostu nie ginie. Więc trzeba go, kurczę, tutaj jakoś zabić. Niestety nie wiem, w jaki sposób to zrobić. No ale chłop perfidnie, kurczę, tutaj cheatuje. No ja to, ja tego tak nie zostawię, nie? Zobaczcie, Zbiję mu totem i on od razu go założy znowu. Patrz, raz, dwa, trzy i znowu zakłada cały czas totem za totemem. Więc dobra, widzowie, ja y, Z W idę po prostu przykonfidencić na y, ziomeczka, nie? Bo gra na odpale perfidnie. Tylko pytanie jest takie, czy w ogóle ktoś o dwunastej zgłosi, y, zło, zgłosi, czy się zbanuje go, nie? Że przyjmie, przyjmie zgłoszenie, tak, o, to chciałem powiedzieć. Więc widzowie, co ja tu mogę więcej powiedzieć? Idziemy konfidencić. Dobra, temat jest taki, że poczekania tam jest od piętnastej, musiałbym ticket pisać, nie chce mi się szczerze tego robić. Mam nadzieję, że ten gościu dostanie bana yy, po tym filmie, czy coś w tym stylu, no bo serio, serio, nie lubię cheaterów, no bo kurde, jak można cheatować? Jaki jest sens cheatowania w grach? Rozumiesz, o co chodzi, stary? No nie rozumiem, psujesz sobie całą frajdę z gierki, cheatując po prostu, więc to jest dla mnie, tacy ludzie w ogóle nie powinni mieć dostępu do gierek, no bo kurde, osoby grają legitnie, wiecie, starają się, zbierają itemy, grają normalnie, przychodzi jakiś cheater, giną, no i, no i dupa, nie? Więc dlatego bardzo nie lubię cheaterów, yy, dlatego no też mam nadzieję, że gościu po prostu wyrwie banicję po tym filmie, a jak nie wyrwie, to ja to zgłoszę i na pewno wyrwie. H W D P cheaterom, pamiętajcie, widzowie. Dobra, idziemy zabijać graczy. Dobra, zginął ziomal, z K S-ił mi fraga, gwardia jakiś. Niestety, bardzo dobrze zagrałem tutaj. Tu jest jakiś ziomal po prostu bity przez kilku chłopaków, więc mam nadzieję, że zabijemy go tutaj. Zaraz mu bania w ogóle padnie. Ma na pewno jakieś dobre itemy, no ale uciekł, miał farta, uciekł. O, tu jest w ogóle mój ziomal, Zeman Policja. On jest yy, koksem i bardzo właśnie tutaj mi pomaga na boksiku, więc miło z jego strony. No i się pyta właśnie, czy nagrywamy odcinek, bo z nim miał być odcinek, bo on jest naprawdę tutaj koksem, ale się nie mogliśmy zgadać na nagrywki, więc mam nadzieję, że w końcu dojdzie do tego nagrania. Ziomkowi dwa totemy poszły i kurde przeżył, niestety. Więc dobra, szukamy może jakichś fragów w innym miejscu, no bo tam jest grubo, jest grubo. A czekam, czekam mocno szczerze na ten filmik właśnie, widzowie, z dobrym graczem y, tutaj na y, boksie, bo uważam, że naprawdę ten filmik będzie giga, giga ciekawy, nie? Na pewno dla wielu początkujących graczy wiele takich ciekawostek, które pomogą na serwerze, będą według mnie bardzo spoko. No i zabiliśmy ziomeczka jakiegoś, który tutaj mnie bił. Tu jest jeszcze jakiś, ala nisko, też byłoby fajnie go zabić. Dobra, ziomal tutaj pada najprawdopodobniej, więc fajnie byłoby go zabić. I kurde, znowu mi gwardia zabrał fraga. To chyba kolejny kill, co ten ziomal w ogóle zrobił. Ja się z nim biłem, ale on mi oddaje w ogóle jego itemy. Miał miecz Erosa trzydzieści trójkę i mie buty, buty trzydzieści sześć była i tutaj bania trzydzieści cztery. Ej, to są lepsze itemy niż mam teraz, więc bardzo mu dziękuję za to. Na pewno się y, przyda tutaj, więc widzowie, no chyba za niedługo jakiegoś giveawayka można zrobić na jakieś ciekawe itemki. W sumie taki miecz trzydzieści trójka, on chyba nie jest warty, abym wam go wylosował, więc kurczę, ciężki temat. No ale trudno, widzowie, ja dziękuję za oglądanie tego odcinka. E, widzimy się jutro o piętnastej, pamiętajcie, zostawcie suba, giga ważne, łapeczka w górę, do zobaczenia, na razie i siema.